W ostatnim czasie świat hematoonkologiczny obiegła wiadomość o nowatorskim podejściu do leczenia przewlekłej białaczki limfocytowej. Okazało się, że tę chorobę w końcu można leczyć krótko, dwa lata i bez chemii. Na czym polega taka terapia?
Mówimy o terapii wenetoklaks z rituksymabem. Jest to przełomowa terapia, ponieważ nie jest to klasyczna chemioterapia. Jest to kolejny przełom po wprowadzeniu ibrutinibu do leczenia tej choroby. Tutaj nowotworstwo również polega na tym, że terapia jest ograniczona w czasie, trwa dwa lata i tempo nawrotów po zakończeniu tej terapii jest niskie, co znaczy, że no przez prawdopodobnie lata będzie można nie leczyć tej choroby ponownie, chociaż u większości pacjentów pewnie choroba nawróci.
Co to osiągnięcie oznacza dla hematologów, pacjentów i systemu ochrony zdrowia w Polsce?
Dla pacjentów jest to rewolucja, jest to możliwość leczenia w większości w domu. Przez te dwa lata jest tylko sześć podań leku dożylnego, a większość to są po prostu leczenie w postaci tabletek. Także jest wygodne, skuteczne. Jest to kolejna opcja leczenia, która z pewnością wydłuży życie chorych. Dla systemu zdrowia być może będą to oszczędności, ponieważ leczenie jest ograniczone w czasie.
Czy ta terapia jest dostępna w Polsce? Którzy pacjenci mogliby z niej skorzystać?
Terapia na razie nie jest refundowana w Polsce, chociaż wiem, że taki proces jest rozpoczęty. Zgodnie z wskazaniem rejestracyjnym jest to terapia dostępna od pierwszego nawrotu przewlekłej białaczki limfocytowej, praktycznie dla wszystkich chorych z pierwszym lub kolejnymi nawrotami.